Cześć, trener Alicja z wami, z siostrą. Dzisiaj weźmiemy was w podróż na mięśnie brzucha i grzbietu. <laughs> A więc jedynie co potrzebujecie, to kawałek podłogi. Zaczynamy. Jedno ćwiczenie ja wam pokażę, kolejne ćwiczenie ona wam pokaże.
Aneta mam na imię.
Ona ma na imię Aneta. Okej, ty też to robisz. Nogi w górze, dziewięćdziesiąt stopni w kolanie, dłonie w górze, nasze ramiona są też w górze i prawa noga, lewa ręka w dół. I obydwie w górę. I poprzednie, po, druga strona. Czyli <clears throat> zmieniamy strony cały czas i robimy to ćwiczenie około dwudziestu powtórzeń. Staramy się trzymać ramiona ponad ziemią. Powolutku. Staramy się trzymać dobrą formę, koordynację. Ile mamy już?
Nie wiem. <laughs> Nie liczę.
czternaście. I dwadzieścia. Aneta przedstawi nam kolejne ćwiczenie, szybko.
Okej, kolejne ćwiczenie będzie takie, że robimy coś takiego. I teraz są trzy różne rzeczy, czyli a, pierwsza rzecz, nogi proste, y, kostki w dziewięćdziesięciu stopniach i jeżeli nie jesteś w stanie, to możesz sobie podłożyć ręce pod pośladki albo tutaj pod dolne plecy i będzie łatwiej. Ale staramy się zrobić to bez tego, więc zaczynamy. trzydzieści sekund.
Okej, start. Szybko.
Um, to nie, nie chodzi o szybkość.
To jest tak zwany flutter kicks po angielsku. Niestety nie znamy tego, tej nazwy po polsku.
Mierzysz?
Nie.
Ja też nie.
Ty masz to swoje ćwiczenie.
<laughs> Dobra, koniec.
I koniec. Kolejne ćwiczenie, zostajemy w tej samej pozycji, będziemy robić tak zwane mostki. Kładziemy dłonie pod głowę, żeby nam było wygodnie, plecy proste. I będziemy podnosić bioderka w górę. Utrzymamy przez pół sekundy i w dół. I w górę szybko. I w dół spokojnie. Szybko. Spinamy pośladki jak najbardziej się da. Jak jesteśmy w górze. I wypinamy jak najwyżej się da.
Dla utrudnienia można to zrobić na jednej nodze, czyli po prostu trzymamy nogę w jednej pozycji, nie ruszamy jej i jedynie co ruszamy, to bioderka. I robimy dwadzieścia powtórzeń. Ja już zmieniam nogę i dwadzieścia powtórzeń, koniec.
Okej, teraz na zmianę będziemy dotykać um, prawej i lewej nogi, coś takiego.
Ok, ile?
Dla zaawansowanych nogi cały czas w powietrzu, ale dla takich jak my dziesięć na stronę.
dziesięć na stronę. Ja już mam dwadzieścia. Okej. Kolejne ćwiczenie będziemy robić takie kółeczka, czyli jakby brzuszki, ale to będą kółeczka. Czyli ręce za głowę splatane i będziemy rysować takie kółeczka. dziesięć kółeczek z ruchami zegara i później w przeciwną stronę też dziesięć. I ja zmieniam stronę. Ja już czuję palenie, ty?
No.
I dwadzieścia.
Okej, kolejne będą tak zwane pingwiny, czyli na zmianę starasz dotykać się swoich pięt. E, dla zaawansowanych e, wewnątrz stopy. Staramy się dotknąć wewnątrz stóp.
Ile?
dwadzieścia. dziesięć na jedną.
Żeby dotknąć głębiej przeciwnej stopy, musimy naprawdę się wysilić, użyć mięśni głębokich i bocznych. Ok. Okej. Tyle na dzisiaj. Niezły wycisk. Do zobaczenia.